Już witam pana Wiktora Marszałka ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej.
Witam Państwa.
Dzień dobry. Porozmawiamy. Głównym motywem naszej rozmowy są ostatnie wydarzenia w Białymstoku. Tam był nawet szef MSW. Przypomnijmy słuchaczom, pewnie większość wie o tym, że doszło do różnych takich nieprzyjemnych sytuacji wobec cudzoziemców. Są szykanowani nie tylko niestety słownie, psychicznie, ale także fizycznie, ponieważ w niektórych mieszkaniach doszło do podpalenia i takich złych sytuacji. Wyjaśnijmy też słuchaczom, że chciałem, żeby w tej audycji brał udział również przedstawiciel Młodzieży Wszechpolskiej. Chciałbym pana na początku tylko zapytać, pan już mi przez telefon mówił, ale dlaczego nie chcecie rozmawiać z tymi ludźmi?
Nie legitymizujemy działań skrajnej prawicy grup neofaszystowskich po prostu. Nie bierzemy udziału w debatach publicznych z tymi osobami.
Rozumiem, tylko że pan... Czy nie uważa pan, że w czasie takiej dyskusji mogłoby dojść do przekonania ich do jakichś argumentów? Bo tak, jeżeli rozmawiacie może tak tylko na portalach czy gdzieś tam, a nie spotykacie się tak oko w oko?
Nie kontaktujemy się w żaden sposób, a debaty, które takowe były organizowane, kończyły się jak się kończyły, łącznie z próbami pobicia po zakończeniu debaty.
Mhm.
Wystarczy wspomnieć to, co się działo przed 11 listopada w zeszłym roku w Warszawie. Także tym bardziej nie można legitymizować działań grup, które z jednej strony promują treści neofaszystowskie, skrajnie prawicowe, ekstremistyczne, a z drugiej strony po prostu nie boją się używać przemocy w tym momencie.
Mhm. Mhm, mhm. Jakby z pana słowami zgadza się, był taki wywiad w Newsweeku z socjologiem Sergiuszem Kowalskim, to było po jakiś miesiąc po Marszu Niepodległości 11 listopada w Warszawie. On mówi, że też by miał problemy, żeby usiąść z takimi skrajnymi ugrupowaniami do jednego stołu, ale z drugiej strony trochę niekonsekwentnie mówi, bo to też było po tym pokłosie tych wydarzeń na Uniwersytecie Gdańskim, Warszawskim, kiedy był przerwany wykład Magdaleny Środy, też w Gdańsku kogoś innego, przez właśnie takich radykalnych prawicowców, narodowców, i on mówi, że z drugiej strony trzeba stawiać czoła takim ugrupowaniom, że przez to, że Uniwersytet Warszawski albo Gdański odwołał taką debatę w obawie przed jakimiś kolejnymi zamieszkami, to jakby poddajemy się i nie umiemy rozmawiać. Czy to też nie jest taka kapitulacja?
Nie, to nie jest ani kapitulacja, ani poddawanie się. Jest to po prostu moim zdaniem jak najbardziej bardzo profesjonalne podejście do tematu.
Mhm.
Ze skrajną prawicą się po prostu nie dyskutuje, natomiast można w wieloraki sposób sprzeciwiać się ich działaniom, bądź też powiedzmy sobie w jakiś sposób zapobiegać.
Mhm. Rozumiem.
To chociażby świadczy, czego w zasadzie co roku doświadczam, będąc chociażby na blokadach marszu nazistów w Dreźnie. Oni oczywiście mogą sobie legalnie demonstrować, natomiast obywatele w sile kilkudziesięciu tysięcy protestują przeciwko temu i biorą w tym udział zarówno przedstawiciele władz lokalnych, przedstawiciele różnego rodzaju mniejszości, działacze związkowi, przedstawiciele różnych religii, ale przede wszystkim są zwykli obywatele, którzy się boją powiedzieć nie, nie dajemy na to po prostu przyzwolenia.
Mhm. Mhm, mhm. Dobrze, no to jakby tą sprawę braku wspólnej tutaj rozmowy już mamy rozwiązaną. I teraz wrócę, chciałbym wyjść jakby od szczegółu, czyli od Białegostoku do bardziej ogólnych tutaj wniosków na koniec naszej rozmowy. W Białymstoku i w ogóle tam w tamtych regionach często dochodziło do niszczenia pomników, grobów. Teraz dochodzi też do takich rękoczynów i...
To nie jest do końca tak, że to się zaczynało od pomników.
Mhm.
Już prowadząc monitoring od kilkunastu już lat w ramach programu Brunatna Księga, gdzie zapisywane są wypadki na tle rasistowskim, antysemickim, ksenofobicznym, widać, że to spektrum jest fala wznosząca, a z drugiej strony to spektrum, że tak powiem, działań jest coraz, coraz większe.
Równolegle, tak jakby. Mhm.
Można łącznie z tym, że chociażby w kwietniu doszło do morderstwa z tego powodu. Były trzykrotne tak naprawdę próby podpalenia.
Mhm.
Ostatnie małżeństwo polsko-hinduskie, rodzina czeczeńska, wcześniej małżeństwo polsko-pakistańskie.
A to morderstwo to kto jest ofiarą?
Równie to jest akurat Polak, natomiast z rąk właśnie bojówkarzy skrajnie prawicowych, którzy urządzili sobie rajd po mieście.
Mhm. No właśnie, i teraz tak sobie wyobrażam, że gdyby tu siedział przedstawiciel jakiejś tutaj bardziej radykalnej prawicy, powiedziałby, że chciałby konkretnie powiedzieć, chciałby konkretnego dowodu czy argumentu, kto to jest. Czy państwo wiedzą, kto stoi za takimi, no bo za marszami to wiemy, ale za takimi aktami agresji.
To znaczy tutaj, jeśli mówimy o aktach agresji, tak naprawdę te akty zaczynają się od słów tak naprawdę, no a kończą się na morderstwach, także po prostu to spektrum jest szerokie.
Mhm.
To jest ponad 60 osób zamordowanych w Polsce tylko dlatego, że miały nie ten kolor.
Mhm. W przeciągu iluś tam lat, tak?
To jest od lat 90.
Mhm. Tylko że teraz radykalna prawica to wrzucamy wszystkich do jednego worka, a...
Ale te grupy są silnie powiązane, współpracują ze sobą, co widać chociażby czy na Marszu Niepodległości, czy widać podczas festiwali, czy podczas koncertów.
Mhm. Mhm.
Skrajna prawica nie kryje się z tym, że wzorują się, nie wiem, używają symboli czy akronimów charakterystycznych, nie wiem, dla grup już stricte na przykład neohitlerowskich, tak.
Mhm.
Przykład chociażby ręki wzniesione w hitlerowskim geście, który był potem tłumaczony też czy
Czyli państwo to widzicie, obserwujecie i zgłaszacie to też, tak?
To znaczy nie, my po prostu prowadzimy monitoring.
Do prokuratury, na policję?
To tak naprawdę państwo jest zobowiązane, żeby w takich przypadkach działać.
Aha.
To obowiązkiem państwa, funkcjonariuszy państwowych, i tutaj mówimy zarówno o policji, jak i o innych instytucjach, jest działanie, jest reagowanie za każdym razem tak naprawdę. I nieważne, czy na murze pojawi się krzyż celtycki, czy pojawi się swastyka, czy będą krzyczeli na ulicy zrobimy z wami, co Hitler zrobił z Żydami.
Mhm.
Za każdym razem obowiązkiem funkcjonariuszy państwowych jest interwencja.
Czyli wy takiego rolę takiego watchdoga jakby, tak? Prowadzicie, że to zbieracie, obserwujecie na portalach, to można oglądać i chcecie, żeby to do ludzi też dotarło, tak?
To znaczy to znaczy to dociera do ludzi, świadczy o tym po prostu kolejne wydania brunatnej księgi, tak?
Mhm.
To akurat mam jeden z egzemplarzy, tak naprawdę są cztery już tego części.
Z egzemplarzy? Mhm.
I to jest po prostu miesiąc po miesiącu miejscowość opisywana po prostu po kolei przypadki, zarówno to, co się dzieje w miastach, w małych miejscowościach, w dużych aglomeracjach.
Mhm. A właśnie tu są jakieś różnice, takie zdarzenia zdarzają się częściej właśnie na prowincji, czy częściej w jakichś regionach Polski?
Nie ma, powiedzmy sobie, reguł. Wiadomo, że pewne rzeczy są, że tak powiem, bardziej wychwytywalne medialnie w dużych miastach, gdzie jest to po prostu widoczne, natomiast to nie jest tylko i wyłącznie, że to jest charakterystyczne, nie wiem, dla Torunia, dla Poznania, dla Wrocławia czy Warszawy.
Mhm. Mhm. Ale częściej ostatnio bardziej wschód, tak? Można to usłyszeć w mediach. Czy to tylko tak medialnie dociera?
To jest tylko medialnie, bo te przykłady są nagłaśniane, ponieważ eskalacja tych aktów, one są bardzo, bardzo medialne, bo to jest podpalenie, tak?
Mhm.
To jest pobicie, to jest usiłowanie zabójstwa, tak?
Mhm.
Natomiast zapominamy, że to również w małych miejscowościach również funkcjonuje.
A czy ta reakcja ministra spraw wewnętrznych, pana Sienkiewicza, który był w Białymstoku, spotkał się z tymi rodzinami i wręcz w dosyć mocnych słowach powiedział, że państwo będzie działać w sposób bezwzględny, że dopadniemy was, że takich rasistów wręcz nazywa degeneratami. Czy to dobra reakcja, czy to przyniesie skutek, czy to tylko takie może trochę PR-owskie zachowanie polityka?
Ja mam nadzieję, że za słowami pójdą po prostu czyny, natomiast znając niejako praktykę wcześniejszą, sporo takich rzeczy jest traktowane przez sądy jako znikoma szkodliwość czynu, tak?
Mhm.
I dopiero gdy w momencie naprawdę dochodzi do tragedii, nagle się wszyscy budzą.
Mhm.
A tak jak mówiłem wcześniej, to wszystko się zaczyna, nie wiem, od dowcipu antysemickiego u cioci na imieninach, właśnie od tego krzyża celtyckiego, który jest gdzieś nabazgrany sprayem na mieście.
Mhm.
To jest właśnie przyzwolenie na pewne rzeczy i to już tak naprawdę idzie.
Czyli i my osobiście, i jakby organy państwa nie powinny przyzwalać na takie na najniższym poziomie takie...
Tak, ponieważ jest to od razu gdzieś tam wyczuwalne. Jeżeli na takim małym poziomie przyzwalamy, no to potem się nie dziwmy, że ta eskalacja idzie w górę.
Mhm.
Ja zawsze cały czas podaję przykłady z Niemiec, z Wielkiej Brytanii, z Francji, gdzie też mam okazję współpracować nie tylko tutaj w kraju, w małych ojczyznach, nie wiem, z dziećmi, z licealistami, ze studentami, czy z osobami dorosłymi, ale również na forum międzynarodowym.
Mhm.
Po prostu też patrzę i obserwuję, jak po prostu Działa to w poszczególnych państwach, jakie są reakcje. Jest nazywanie też rzeczy po prostu po imieniu, tak?
Mhm. I był Białystok, z drugą sprawą bym chciał się zająć, nie wiem, czy pan słyszał, ostatnio było na Juwenaliach Poznańskich w piątek zespół, którego przyznam się szczerze nie znam, bracia Figo Fagot, którzy mają ponoć w swoich tekstach jakieś takie antyromskie z kolei jakieś teksty. Protestowały tam właśnie organizacje zrzeszające Romów, też Gazeta Wyborcza, którzy protestowali, żeby, no i nawet dopięli celu, żeby takich różnych zdań, czy w ogóle takie piosenki z repertuaru, żeby się nie znalazły na tym koncercie. Ale doszło do różnych spięć. No i Gazeta Wyborcza opublikowała wczoraj taki komentarz zasady przyzwoitości, w którym ubolewa, że młodzi ludzie w Poznaniu mogą bawić się przy takich rasistowskich koncertach. Tam też się dosyć obraża ponoć rolę kobiety, że jak dziewczyny mogą się przy tym bawić, czy jak pan to skomentuje?
To znaczy, jeśli chodzi o twórczość, akurat znam ten utwór, natomiast jeżeli to ma być żart, to jest bardzo kiepski żart.
Mhm. Mhm.
To jest na równi z żartami, że tak powiem, o Polaczkach, które są opowiadane i w tym momencie my się oburzamy, że nas to gdzieś tam uraża, tak?
Mhm.
Czyli w tym momencie no, też nie powinno się być okierowany do kogokolwiek innego i nieważne, czy jest Romem, czy jest Niemcem, czy nie wiem, pochodzi z Madagaskaru.
Mhm.
W tym momencie nie powinniśmy to mieć po prostu miejsce, bo tak samo jeżeli, nie wiem, jakiś zespół niemiecki by w tym momencie zaśpiewał o nas, to od razu też podejrzewam, że byłoby dokładnie, że jak tak można czynić, tak.
Mhm. Odniosłoby się larum. Mhm. Też jeszcze wracając na chwilę do Białegostoku, tam szef MSW mówił, że to też jest wina jakby rodziny, nauczycieli i kościoła nawet, że nie reagują na takie sytuacje, nie edukują. Czy pan by się zgodził z tym, że aż tak szeroko tą winę by trzeba było tutaj rozdzielać, że nawet nauczyciele, kościół?
Myślę, że tak, bo jest swego rodzaju społeczne przyzwolenie na pewnego rodzaju rzeczy.
Mhm.
Poczynając od rodziny, gdzie się opowiada chociażby, tak jak mówiłem wcześniej, u dzieci najmniej dowcipy antysemickie, tak?
Mhm.
Śmiejemy się z Żydów, śmiejemy się z Rosjan czy z innych mniejszości w sposób, powiedzmy sobie, coraz mniej wyszukany. A rola Kościoła, coś, co sam papież Jan Paweł II określił, że nacjonalizm jest grzechem, tak?
Mhm.
Czyli w tym momencie też powinno działać. Ja cały czas mówię, mam cały czas przed oczami Drezno co roku, gdzie zarówno i ksiądz, i kaznodzieja protestancki, i muzułmański imam, i rabin, wszyscy namawiają w swoich wspólnotach wyznaniowych do wzięcia udziału w blokadzie marszu nazistów.
Mhm.
Tak? Tam nikt się nie obraża na to, a wręcz przeciwnie, stanowi jeden niejako w cudzysłowie nazwijmy to front.
Mhm. I teraz tak sobie pomyślałem, do samej radykalnej prawicy pan by na scenie takiej politycznej, w debacie publicznej nie zwalczał, tak? Rozumiem, że tylko takie już te odręby typowo faszystowskie, neonazistowskie są dla pana nie do przyjęcia? Bo sama radykalna prawica, która na przykład jest eurosceptyczna, jest przeciwko zbyt dużo przyjezdnych imigrantów do nas, którzy może zabierają pracę.
To właśnie jest bazowanie na, w tym momencie kwestia imigrantów, zabierają nam pracę, jest bazowanie na stereotypach, tak?
Mhm. Aha.
Nie sądzę, żeby w Polsce nagle imigranci zabierali
Mhm.
ludziom pracę, tak? To jest po prostu bazowanie na pewnym stereotypie.
Bo chciałbym wyczuć, co jest dla pana do przyjęcia. Czy na przykład jeszcze Liga Polskich Rodzin, która istniała, to było jeszcze ktoś, z kim mógłby pan porozmawiać, a już Młodzież Wszechpolska na przykład nie, czy...
Umówmy się, że kwestie polityczne niejako moich w tym momencie subiektywnych zostawiamy na tor, powiedzmy sobie.
Mhm, mhm. Tylko kogo pan już uważa za taką radykalną prawicę, z którą właśnie się nie siada do stołu?
To znaczy, mówię, to jest, ja patrzę na to nie z punktu widzenia politycznego, a bardziej społecznego, tak?
Mhm.
Nie zgadzam się z ludźmi, których działania w jakikolwiek sposób uderzają w moich bliskich, w moich znajomych, bliższych, dalszych przyjaciół, uderzają w wartości, które wyznaję, uderzają w poszanowanie godności drugiego człowieka, a przede wszystkim w prawa człowieka.
Mhm. Mhm. A jak pan uważa, ostatnio była taka debata w Gazecie Wyborczej w sobotę, a teraz w poniedziałek było to opublikowane, w którym stwierdzono tam, że radykalna prawica to jest licząca się siła, ale nadal jeszcze dosyć spory margines i to nie jest zagrożenie dla całej Polski, że Polska nie jest radykalna, jeśli chodzi o prawicę. Jak pan to obserwuje?
To znaczy bardziej mnie martwi, tak jak mówiłem, społeczne przyzwolenie i tego typu problemy, niż to, czy pojawi się w sądzie.
Mhm.
Wiadomo, że przedstawiciele Młodzieży Wszechpolskiej, którzy potem skompromitowali się chociażby gestami Sieg Heil, wypadła że tak powiem, z politycznego nurtu.
Mhm.
Natomiast ten okres też nie wspominam zbyt w cudzysłowie, nazwijmy to różowo, tak.
Mhm.
Ja miałem okazję tłumaczyć się między innymi przed znajomymi z innych krajów, między innymi z Wielkiej Brytanii, też z Niemiec, jak to jest możliwe, że w tamtym czasie taka osoba jak Roman Giertych został ministrem edukacji narodowej, to wzbudzało.
Mhm. Który teraz zmienił dosyć mocno poglądy, w marginesie mówiąc.
No, dokładnie, natomiast po prostu w tamtym etapie ja pamiętam po prostu reakcję właśnie ludzi, którzy się zajmują tą problematyką, jak to jest właśnie możliwe, że takie rzeczy się dzieją.
Mhm. A prowadzą Państwo obserwacje, właśnie ta brunatna księga jest jednym z efektów tej obserwacji.
Także. Mhm.
Czy raczej teraz, jeżeli mamy do czynienia z jakimiś prześladowaniami, z jakąś dyskryminacją, to ona raczej dotyczy pochodzenia, czy na przykład orientacji seksualnej, czy jakiegoś statusu społecznego, bo teraz często socjologowie mówią, że Żyda już zastąpił gej, że nawet jest moda na żydowstwo w niektórych kręgach, na takie pochodzenie, czy na taki ubiór, czy na jedzenie koszerne, a bardziej teraz jest prześladowany człowiek, który ma inną orientację seksualną.
Powiem tak, z jednej strony łatwiej grupom skrajnie prawicowym wskazać kozła ofiarnego.
Mhm.
Mniejszość żydowska w Polsce to jest naprawdę bardzo mały, mały, mały promil, chociażby tutaj nawet w Poznaniu, dlatego łatwiej jest wskazać kogoś, kto z jednej strony jest mniejszością, a z drugiej strony w jakiś sposób jest charakterystyczny i obarczyć go winą.
Mała. Mhm.
Natomiast czy, nie wiem, więcej jest teraz ksenofobii, czy rasizmu, czy antysemityzmu, to naprawdę patrząc po zapisach, które prowadzimy, tak naprawdę trudno powiedzieć, że o, rasizmu, nie wiem, jest 50%, antysemityzmu 40%, bo tak naprawdę każdego dnia, biorąc chociażby na przykładzie Białegostoku, ewidentnie rasistowskie były kwestie podpalenia, dewastacja, próba też podpalenia Centrum Kultury Muzułmańskiej, ale też w Białymstoku były akty i na Podlasiu akty antysemickie, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli poczynając od ułożenia swastyki na gwieździe Dawida,
Mhm. Czyli to się trochę miesza wszystko i uzupełnia, nakłada.
Tak, bo tak naprawdę sprawcy są w dużej mierze właśnie ci sami.
Mhm. Też ten socjolog Sergiusz Kowalski, którego na początku przytoczyłem, mówił, że właśnie ta radykalna prawica przechodzi taki marsz trochę z peryferii życia publicznego do centrum. Rozmawiałem jakiś tam miesiąc temu z panem Mellerem, który rozmawiał między innymi z panem Morozowskim na temat jego żydowskiego pochodzenia, który mówi, że stwierdził w mojej rozmowie ze mną, że nie bałby się takich radykalnych ugrupowań w Sejmie nawet, że Sejm ich trochę utemperuje, że oni zobaczą, że to inaczej wszystko funkcjonuje, że wolałby ich w Sejmie niż na ulicy.
Nie do końca tak, bo właśnie przykłady to, co się działo przed Sejmem, w momencie, gdy Liga Polskich Rodzin doszła do władzy, po tym, jak wyglądała to kwestia w Sejmie, jak to potem zakończyła się koalicja, jak to potem znowu wróciło, czyli z jednej strony mieliśmy wyjście od tego charakterystycznego ubioru, nie wiem, skinheada, glanów, bojówek i tak dalej, no to teraz zakładamy panowie koszule i krawaty, tak?
Mhm. Mhm. Czyli bałby się pan takiego ucywilizowania nawet ich, bo to wtedy takie może trochę tak
Tak, bo to jest legitymizowanie ich działań i przyzwolenie, aha, bo teraz panowie są w sumie to nie są groźni.
przybierają inną, są lepsi. Mhm.
Ja tutaj akurat mam na przykładzie Wielkiej Brytanii, że tak naprawdę nawet jeżeli skrajna prawica, nie wiem, zakłada koszulę i krawaty, pojawia się w wyborach lokalnych, to i tak cały czas za nim stoi to zaplecze bojówkarskie.
Mhm. Pan Meller też mówił, że widzi wśród młodych, że często też dużo młodych teraz bardzo pociągają ich takie radykalne, radykalne poglądy, ponieważ jest ten kryzys, bezrobocie, wtedy wszyscy radykalizują się dosyć.
Z jednej strony mówię czynniki ekonomiczne, ale z drugiej strony mówię, każdy kraj ma swoją specyfikę.
Mhm.
U nas też jest swego rodzaju też moda, która wyszła ze stadionów, która jest też podgrzewana przez polityków pewnego nurtu.
No właśnie chciałbym Aha, polityków. Bo chciałbym zapytać o tą akcję, która tam była w czasie kampanii wyborczej, w której PiS był oskarżany o to, że sympatyzuje z niektórymi kibicami nazywanymi kibolami, którzy... Czy jak pan patrzy też na środowisko kibiców, badacie to też? Bo często dużo ludzi się burzy, że dwóch czy trzech, którzy wyszli na stadion, rzucili racami, czy kogoś tam uderzyli, wszyscy są wrzucani znowu do jednego worka.
To znaczy, oddzielam kwestię, powiedzmy sobie, typowej chuliganki stadionowej.
Mhm.
Oddzielam kwestię bycia kibicem, tu już bez podziału, czy jak to określają w środowisku, czy jest piknikiem, czy ultrasem, tak?
Mhm.
Natomiast po prostu też się pojawia pewnego rodzaju, że tak powiem, tendencja, jeśli chodzi o nurt skrajnie prawicowy, można powiedzieć. To nie jest tylko to, że wywiesimy flagę z rotmistrzem Pileckim, który stał się swego rodzaju dla nich męczennikiem, mimo całego szacunku dla tej postaci.
Mhm.
Natomiast pojawia się pewnego rodzaju symbolika. Przykłady, kiedy byli piłkarze czarnoskórzy obrzucani bananami, pojawiały się swastyki, gesty Sieg Heil, ułożenie nawet kibiców swastyki, co miało miejsce kiedyś w Opolu.
Mhm.
To też powoduje, że to młodzi ludzie, którzy z jednej strony czerpią właśnie na kryzys wartości, widzą grupę, widzą siłę, kult macho, w tym momencie idą w to, tak?
Mhm. Czyli to się robi coraz bardziej masowe, tak?
Tak.
Jeszcze chciałbym zapytać o język prawicy, bo często teraz trochę PiS miał takiego języka, w którym na przykład prezes Kaczyński mówił na Zachodzie, że będzie bronić polskiej ziemi. To było też takie, że jest jakiś wróg, który jakby czyha na naszą ziemię. Z kolei też na uniwersytetach czasami widać, w najnowszym Do Rzeczy jest wywiad z profesorem Jasiewiczem, historykiem PAN, który stwierdził, że tak jakby powiedział to w jednym wywiadzie, że Żydzi trochę zapracowali sami na Holokaust, ponieważ jakby nie widzieli, on teraz się broni, że Żydzi byli sobie winni, taki był tytuł tego artykułu, został zmanipulowany przez gazetę, dla której udzielał tego wywiadu. Mu chodziło o to, że głównie kwestie natury ekonomicznej doprowadziły do Holokaustu, ale nie chciałbym teraz się na tym rozwodzić, bo już nie mamy czasu.
Mhm.
Chciałbym tylko zapytać, on stwierdza, że jeżeli cokolwiek się powie krytycznego wobec Żydów, to powstaje taka, wywołuje to dziką histerię i już tak naprawdę nie wie, co to jest antysemityzm. I czym dla pana jest antysemityzm? Czy można krytykować na przykład taką nację, jaką są Żydzi i nie być oskarżonym o antysemityzm?
To znaczy
Bo to takie drażliwe jest bardzo.
myślę, że tu jest problem bardziej szerszy, bo kwestia jest po prostu używania języka, który się spotyka.
Mhm.
Może się zdarzyć tak, że można krytykować politykę danego państwa. Tu już nie mówię tylko i wyłącznie o Izraelu, natomiast nie można używać języka nienawiści, tak, który powoduje.
Mhm. Mhm. Czyli krytyka merytoryczna tylko i wyłącznie.
Dokładnie. Natomiast to już bez znaczenia, czy to jest państwo, czy to jest Polska, czy to jest Izrael, czy to jest Niemcy.
Mhm.
Natomiast też, mówię, nie można też wpadać w taki bardzo, bardzo emocjonalny
Mhm.
ton.
I jeszcze na koniec pan mówi, że obserwuje i spotyka się pan z ludźmi z innych krajów i rozmawia na te tematy. Jakby pan skomentował ostatnie wydarzenia na Węgrzech, czyli Jobbik, który wzrasta w siłę, silna prawica, no oczywiście nie skrajna, ale jednak u sterów rządów, premier Orban, był tam nawet Światowy Kongres Żydów i ta partia Jobbik zrobiła wtedy dużą demonstrację.
Mhm.
Na Węgrzech to jest dosyć spory problem.
Myślę, że to jest bardzo poważny problem z tego względu, że czy Jobbik, czy tak zwana Gwardia Węgierska, jest to poważne, poważne zagrożenie.
Mhm.
Z jednej strony, powiedzmy sobie, i te tendencje antysemickie, też tendencje antyromskie, z drugiej strony też w przypadku zwłaszcza Węgierskiej Gwardii fascynacja, rzekłbym nawet chorobliwa, swego rodzaju hitleryzmem, tak?
Mhm.
Poczynając od imprez, które są obecnie w zasadzie międzynarodowe, gdzie spotykają się neofaszyści z całej Europy, a kończąc właśnie na działalności bojówkarskiej. Także jest to bardzo, bardzo niebezpieczna tendencja, która niestety też wzrasta.
Mhm. I już na sam koniec pana pewnie kolega, ponieważ z magazynu Nigdy Więcej, autor Brunatnej Księgi, czyli pan Marcin Kornak, tak.
Korniak. Mhm.
Była sprawa, właśnie też neofaszyzm opisany w jednym z tygodników, mówił, że kiedyś znaleźć neofaszystów, zaproponować ich gdzieś tam w sieci było bardzo trudno, teraz wystarczy kilka kliknięć, już można być stałym czytelnikiem jakiegoś takiego portalu. Jak tu pan, nie wiem, czy uważa pan, że państwo powinno jakoś tu reagować?
Jak najbardziej. Problem jest chociażby sprzedawanie tego typu rzeczy na Allegro, tak? To są portale dostępne.
Mhm. A może to jest tak jak z Mein Kampf, że jeżeli będzie chowane, to będzie tym bardziej jeszcze kusić i ludzie będą tego szukać.
Nie, to nie jest kwestia chowania tego, tak naprawdę jest to z jednej strony źródło finansowania tego, a z drugiej strony promocja idei, poczynając od kubków z Adolfem Hitlerem, koszulek, po płyty z muzyką, różnego rodzaju precyzja, które nie mają tak naprawdę żadnej wartości historycznej.
Mhm. Czy tak samo jak Hugo Chavez, tak? Nie powinno to mieć... Nie Hugo Chavez, tylko na tych koszulkach takich jeszcze z lider Che Guevara, o tak. Nie powinno takich być, tak? To nie powinno wchodzić do popkultury.
To znaczy, co innego myślę, że to jest kwestia, trudno mi się wypowiadać na temat Che Guevary, natomiast po prostu mówię cały czas o tym naszym poletku, który niestety obrabiam, który się nazywa chociażby Polska, tak.
Mhm. Poletku.
I to jest naprawdę, naprawdę poważny, poważny problem.
Dobrze. Myślę, że temat dosyć mocno wyczerpaliśmy. Może jeszcze kiedyś do niego wrócimy. Wiktor Marszałek, Stowarzyszenie Nigdy Więcej.